No i siemaneczko, z tej strony Marcio, witam cię w, kolej w kolejnym odcineczku z Granny na moim kanale. Tak, dziadziu, strzelaj sobie. Yy, no, tym razem powróciliśmy do Granny w sprawie jednego komentarza z pierwszego odcinka. Teraz się wam powinien wyświetlić na ekranie. Ja tutaj daję na easy. Zawalczymy sobie... Zawalczymy sobie, z nikim sobie nie zawalczymy. Bo na początku muszę zwiedzić tą chatę, bo w tą część jeszcze nie grałem. No grałem, ale nowa aktualizacja i te wszystkie badziewia. Ej, tutaj coś było słychać zanim ten... Zanim się pojawił ten dzień. Co to jest? Aha, dobra, czekaj. Jeszcze trochę. O, idealnie. Weź to. No, weź to! No. Dwa lata później. Ty, no pierwsze co, no to ja muszę zobaczyć, co tutaj jest. Mogę tu? Czemu nie mogę? Chamstwo. Co to jest? To mnie nie zabije? Chuj. Ale ja się wystraszyłem teraz. Przestań dzwonić. Polazło sobie? Open, wiem, że open. Nie, to tutaj jedzie, to tutaj. Chowaj się! Ej, a to mnie może zabić? Aha, aha! Ty X D. Zostaw mnie. Otwórz się! Mogę otworzyć? Oczywiście. No zostaw mnie! Spadaj, gnoju. On umie tu wejść? Nie, nie umie. To dobrze.
Dobra, tutaj się nic nie pozmieniało. Tutaj coś się pozmieniło? Nie. Ale tam jest... Co to jest? Jak ja mam? Aha, dobra. Można szybciej. Dziękuję. Co to jest? Niku mam. Może do czego? Tu? Może tam gdzieś? Tu? Tutaj potrzebny jakiś sensor. Przestań trąbić, gnoju! Teraz mogę? Przestań trąbić. Nie trąb na mnie! Hmm. Dobra, już. O! Jam, jam to brać. Czekaj, zagramy na pianinie. Choć w sumie babka i tak i tak nie przyjedzie. Chyba że coś się może zbugowało, bo się zre... Aha. No zapomniałem. <clears throat> Chyba że może się babka zbugowała i się zrespiła niechcący. Włóż się. Dziękuję bardzo. Czek, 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 czek. O. Przyda się. Póki babki nie ma, to o, o. Po co ja gadam, że póki babki nie ma, skoro babki nie ma? Oczywiście. Szybciej, no nie mam czasu. Aha. Tutaj? Co to było? Aha. No! Co się zrobiło? Nic się nie zrobiło.
No kur... No nie róbcie se jaj. Tutaj też muszę? Nie, nie muszę, dobra. Halo? O! Dobra, to to sobie przyniesiemy tutaj. Weź to. O. Teraz tu. Masz tu być. Tu coś dla mnie jest? Nie ma nic. To źle. To nie ja. Co to jest? <gasps> Kabelek! On chyba też na górę szedł, nie wiem. Kabelek, tutaj szedłeś? Gdzie szedł, Ken, gdzie szedł ten kabel? O ile kabel jest z tej aktualizacji, bo ja nie wiem, nie ogarniam. Może tutaj gdzieś na dwo... Nie, na pewno nie tu. Niemożliwe! Tu coś jest? Nie ma nic. Otwórz się. W szafie coś dla mnie? Nie ma nic. Dum, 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 dum. Tu coś dla mnie? Nie, nic nie ma dla mnie. Dlaczego nic dla mnie nie ma? O! Co to? Weaponki. Na razie mi niepotrzebne. Halo? Hmm. Oczywiście. No dlaczego teraz muszę wszystko otwierać tym gównianym badziewiem? Aha, ty to chyba tam oszło. To ty sobie tutaj leż. Co to? Aha, to kamień. Eee, nie tu. Hmm. Coś tu jest dla mnie? Telewizor mogę włączyć? Nie mogę włączyć. Szkoda. Smutno mi. Mm. Wydaje mi się, że gdzieś jeszcze nie byłem. Tylko nie wiem gdzie. Nie no, no. Co? Zgliczowana podłoga. A weźmy, sprawdźmy tam na górze. Nie ma. Nie zdychaj. No! Badziew.
I hate this game. Gdzie mam znaleźć tą popieprzoną deskę? Dobra, wyjdźmy na dwór w autku zobaczyć. Może tutaj będzie ta popieprzona... No nie! Co to jest? Jest to coś dla mnie? Chyba nic nie ma. O! Nie, to kamień! O. Akuracik. Tak, bardzo pięknie. No. Bardzo pięknie gram. O, pum. I pal, pal się, żeby było ciepło w domu. I żeby kruk się zjarał. Ui. Serio. Serio, coin! Uff, dobra, tutaj jest deska. Leć! Leć! A na początku weźmiemy tego Queena. Queena weźmimy! Ale on ma fajnego typka. Na tym na sobie ten coin. Nie tu, tutaj o. O. Dziękuję bardzo. Miło się z wami robi interesy. A teraz idę po deskę. A ja już chciałem ten B, B, bebkę powiedzieć. Aha, to jest to, dobra. Yy, deska? Gdzie była deska? Ja ją tutaj rzuciłem, dobra. Chodź, desko. O, desko! Wersja na P C jest lepsza. I kto jeszcze tak uważa, zostawia, zostawia łapkę w górę i subika. Nie wywal się, nie wywal się. Serio? Co? Aha, dobra. Czemu ja nie polazłem tam sprawdzić, no?
Pójdziemy sobie tędy, bo mi się nie chce iść naokoło domu. Nie tu! Tutaj o. O i o. Co to? No nie! Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, gdzie ten save był, po prostu pięknie. Tutaj i chyba tutaj, tak, tutaj, dobrze pamiętam. A to się da otworzyć? Nie, nie da się, dobra. Będę płakał przez ciebie, kruku. Witam ciebie. Sima, nie jesteś mi do niczego potrzebna, gnoju obsrany. Co mi dałeś? Nie no kur... Zdenerwowałem się teraz. Nie lubię tej gry. Teraz jeszcze muszę znaleźć ten, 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 ten yy, weapon key, iść po kamienie, żeby ten strącić wazony. Otwórz się. Tylko gdzie ja mam ten kluczyk? Może tam na dole jest. Tutaj gdzieś może jesteś? Halo? Nie mam nic stąd. Ale ja się wystraszyłem. Ja pierdzielę, Boże, co ja mam z tymi nerwami swoimi? Już się bałem, że tam coś stoi. Ale wiecie, no, no moja wyobraźnia.
Czekaj, a czy weaponki nie miał czasem kruk? Nie, kruk miał coina. Nie, pogubiłem się, czekaj, może sprawdźmy tutaj jeszcze raz. Czy tutaj może nic nigdzie nie leży? Ty, ty, to, to ma tak być. Dobra, weźmiemy, pójdziemy na górę. O, ładnie, pięknie. Może tutaj zostawiłem. Zapamiętać, zostawiać miejsce w miejscu, gdzie się będzie o nich pamiętało. Tam leży? Nie. Tam leży? Nie. Nie spadnij. No gdzie ten klucz zasrany, no? To co? Nie, nie! Szybciej, nie mam czasu. Dobra, nie no, kończymy już. Widzimy się w kolejnym odcineczku na tym kanale. Y, Pozdrawiam piesełka, czy jak, czy jak gościu miał tak na imię. Nazwę raczej, nie imię, co ja gadam. Y, Oczywiście nie zostawcie... Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale i narazka.